Jeden z pomysłów, który mieliśmy, polegał na rozwożeniu razem z jedzeniem różnych paczek. Wiedzieliśmy, że zawsze znajdą się godziny, w których trudno będzie nam efektywnie wykorzystać całą flotę tylko do rozwożenia jedzenia. Chcieliśmy zachować wysoką produktywność tak, aby finansowo się to spinało. To był pomysł, który tak naprawdę mieliśmy uruchomić za rok lub dwa, kiedy flota byłaby już naprawdę duża, ale w całej tej sytuacji postanowiliśmy już zacząć realizować tę koncepcję, szukając partnera, a nawet kupca dla naszej firmy. Rozwiązanie wydawało się proste. Jeśli my nie mogliśmy tego sami sfinansować, to mogliśmy to przecież robić dla kogoś innego lub wejść w spółkę z innym podmiotem. Chodziło tylko o to, żeby nie dać się zamknąć i nie zabierać ludziom miejsca pracy. Byliśmy gotowi rozwijać się dalej z partnerem logistycznym, który ma biznes związany z rozwożeniem paczek i mógłby go robić z nami. Sięgnąłem po najbliższe mi zasoby. Od kilku lat inwestowałem w iTaxi, do którego wciągnęli mnie jego założyciel Stefan Batory i główny inwestor Łukasz Wejchert. Miałem z nim bardzo dobry kontakt, więc postanowiłem, że zadzwonię do niego i poproszę o pomoc w dotarciu do Allegro. Wiedziałem o tym, że Allegro do swoich usług chciało wprowadzić dostawę towaru jeszcze tego samego dnia, tak zwany same-day delivery. Ale nikogo z tej firmy nie znałem. Rozmawiając z Łukaszem, tłumaczyłem mu, jak wygląda sytuacja. Nie mamy finansowania projektu, odgórnie podjęto decyzję o zamknięciu projektu, ale my widzimy dalsze możliwości rozwoju. Byłem bardzo otwarty, mówiąc to, bo czułem, że jeśli mamy otrzymać pomoc, to ludzie muszą zrozumieć, w jakiej sytuacji jesteśmy. Nie ma czasu na gry i negocjacje. W tym przypadku kluczowa była szybkość działania. Kładłem więc karty na stół, nie owijałem w bawełnę i to powodowało, że ludzie, z którymi rozmawialiśmy, rozumieli całą sytuację i szybciej podejmowali decyzje. Okazało się, że Łukasz dobrze zna Przemka Budkowskiego, ówczesnego dyrektora Allegro. Umawiając mnie z nim, Łukasz nakreślił mu wcześniej całą sytuację, co spowodowało, że mogliśmy się spotkać w ciągu tygodnia, a to zwykle nie jest wcale takie proste. Cieszyłem się ogromnie z perspektywy zaplanowanego spotkania, ale wiedziałem, że nie mogę spocząć na laurach. Kolejnym kierunkiem naszego myślenia, mojego i Martyna, była firma InPost. Wiedziałem, że są zainteresowani działaniami naszej spółki, bo byliśmy w stanie jeszcze w dzień złożenia zamówienia dostarczać ich paczki do paczkomatów. Akurat całkiem niedawno poznałem się z Rafałem Brzoską, właścicielem InPostu. Pierwszy raz spotkaliśmy się na gali Studenckiego Forum Business Center Club.
On dostał nagrodę w jednej kategorii, ja w innej. Tak się poznaliśmy. Skorzystałem z kontaktu i odezwałem się do niego. Napisałem mu, że mamy spółkę flotową i chcemy ją w jakiś sposób uratować. Rafał chciał się spotkać, a do tego bardzo szybko zorganizował dla nas kontakt do prezesa InPostu. Już na następny dzień umówiliśmy spotkanie. Wskoczyliśmy razem z Martynem do samochodu i pojechaliśmy do Krakowa. Spieszyliśmy się, bo oczywiście mieliśmy mało czasu. Mamy po tej jeździe nawet zdjęcie pamiątkowe, gdyż kiedy pędziliśmy ratować naszą spółkę w drodze do Krakowa, złapał nas i uwiecznił fotoradar. Pierwsze spotkanie mieliśmy z firmą InPost. Przedstawiliśmy budżet oraz pokazaliśmy, w jakim miejscu znajduje się spółka, co możemy z nią zrobić i jaką wartość możemy wnieść. Nie chcieliśmy wchodzić w długie negocjacje czy udawać, że jest inaczej niż w rzeczywistości. Byliśmy bardzo otwarci, włącznie z tym, że jasno postawiliśmy sprawę. Jesteśmy gotowi do sprzedania spółki za złotówkę i możemy pomóc ją potem prowadzić wraz z kluczowymi osobami pracującymi dotychczas. Zaczęliśmy dyskusję z InPostem, w jaki sposób mogłoby to funkcjonować. Powiedzieliśmy im, że po południu nasi kierowcy, którzy mają mniej pracy, mogą odbierać paczki i wozić je do paczkomatów, aby dostawy zamówień odbywały się tego samego dnia. Nawet mieliśmy takie ambicje, żeby dostarczać je do paczkomatu w ciągu od 2 do 3 godzin. Zostawiliśmy im materiały, budżety i ruszyliśmy na spotkanie z Allegro. Pamiętam, że obaj z Martynem czuliśmy wtedy, jak czas coraz bardziej nam się kurczy. Holding naciskał na mnie, żebym natychmiast zamknął firmę. Pracownicy codziennie dostawali informacje o bieżących ruchach, ale i tak nie mieli poczucia, że dzieje się coś konkretnego. Wiedzieli tylko tyle, że czas im ucieka i muszą się sami asekurować. Baliśmy się, że zaczną odchodzić. Mimo to, stojąc w pokoju konferencyjnym Allegro, starałem się pozytywnie nakręcić do działania. Powtarzałem sobie w myślach, że muszę być skupiony, muszę wypaść dobrze, żeby pokazać im, jak bardzo jesteśmy pewni tego, co robimy. Nie chciałem emanować negatywną energią. Na początku podczas rozmowy wydawało mi się, że idzie nam całkiem nieźle. Jednak wyczuwałem, że dyrektorzy, a było ich chyba z 5, niby byli zainteresowani tym, co mówię, ale bardziej pytają mnie z ciekawości. Wydawało mi się, że w rzeczywistości nie są zainteresowani naszą propozycją, a okazało się, że rozmawiali już z InPostem, bo Allegro i InPost niebawem chciały stworzyć coś podobnego. Poziom mojego stresu podczas tego spotkania może uświadomi Wam to, że w jego trakcie poznałem Tomka Nowaka, który ówcześnie był wiceprezesem i dyrektorem operacyjnym Allegro.
Jednak kiedy półtora roku później dołączył do nas jako przewodniczący Rady Nadzorczej w iTaxi, nasz executive chairman, zupełnie go nie pamiętałem. Ostatecznie Allegro nic nam nie odpowiedziało, tylko poprosiło o przesłanie materiałów. Nie zostało nam nic innego, jak czekać na odpowiedzi zarówno z InPostu, jak i z Allegro. Po kilku dniach dostałem informację od Allegro, że nie są zainteresowani kupnem spółki. Dopiero potem zrozumiałem, że byli oni już w trakcie procesu due diligence z Naspersem, który przejął Allegro niedługo później. Od InPostu też nie dostaliśmy oferty przejęcia spółki, ale dostaliśmy ofertę rozwożenia paczek, jednak było już za późno. Pierwsi pracownicy zaczęli odchodzić. Wiedzieliśmy, że zaczyna się lawina zwolnień.